Mówiąc krótko i zwięźle o książkach. Szczęść Boże, mówi Jan Franczak w programie Mówiąc krótko, programie o książkach, a czasem o czasopismach. I dzisiaj parę słów o czasopiśmie, które pojawia się tutaj dość często. Oto najnowszy numer dwumiesięcznika Polonia Christiana. Czasopisma, które tak naprawdę powinno zawsze leżeć na przykład w saloniku na stoliku każdej porządnej rodziny katolickiej, bo jest tutaj sporo dobrej lektury na najróżniejsze tematy z katolickiego punktu widzenia. I tak też jest w najnowszym numerze z tego roku, ze stycznia, lutego. Nim powiem jednak parę słów więcej o tym wydaniu dwumiesięcznika Polonia Christiana, przypomnę, że jeśli ktoś chciałby w jakiś sposób wesprzeć działalność tego kanału, a także jego rozwój, to może to zrobić nie tylko poprzez polubienia, subskrypcje i udostępniania linków, za co z góry dziękuję, ale także może to zrobić nie wprost i nie proszę tutaj o datki, poprzez zakup w sklepiku internetowym mojej żony. Na mojej stronie autorskiej link podaję pod spodem, w bocznej zakładce po prawej stronie, pod okładkami książek, gdyby ktoś miał problem ze znalezieniem, książek, nad którymi, mówiąc krótko, objęło patronat medialny, można znaleźć polecane strony, a wśród nich link pod tytułem Forever, który prowadzi do sklepiku właśnie mojej żony. Można tam uzyskać także więcej informacji o produktach firmy Forever i dlaczego warto je stosować. Są tam dane kontaktowe. Najnowszy numer dwumiesięcznika Polonia Christiana zawiera, jak już powiedziałem, sporo ciekawych tekstów znanych autorów konserwatywnych, katolickich, którzy piszą m.in. o Kościele, prawie, Polsce, gospodarce, religii, historii, kulturze, a w tym o książkach i m.in. muzyce. Prezentują natomiast punkt widzenia często odmienny od tego, jaki można spotkać w mediach głównego nurtu. I to jeszcze jeden argument, by wziąć do ręki ten dwumiesięcznik. Tematem przewodnim numeru z tego roku, otwierającego ten rok, jest sztuczna inteligencja I pytanie, czy oznacza to kres ludzkości, kres człowieczeństwa. Jakub Maciejewski na przykład pisze o tym, co to oznacza, że sztuczna inteligencja jest wśród nas. Sztuczna inteligencja, termin wcale nie taki oczywisty. O nadejściu technologii bestii rozmawia z kolei Piotr Relich z ojcem Maciejem Ziółkowskim. Ten sam autor, Piotr Relich, w innym tekście pyta, czy wkrótce będziemy niszczyć maszyny, a Mariola Szymkiewicz widzi wielkie oszustwo i stwierdza, że podstawowy błąd technooptymizmu leży w tym, że dziś zamiast spodziewanego postępu ludzkości widzimy rozwój sztucznego, wirtualnego świata i niepokojący zanik myślenia krytycznego. W tym kontekście symboliczny okazał się korek tuż po otwarciu tunelu na Zakopiance, o którym niedawno rozpisywały się media, a którego powodem były niezaktualizowane mapy Google prowadzące kierowców starym objazdem. A ci wybierali drogę proponowaną przez nawigację, pomimo oznaczeń drogowych informujących o dostępności nowej, szybszej trasy. W taki sposób McLuhanowski koncept mediów jako przedłużeń człowieka traci rację bytu. Smartfon w końcu zastępuje mózg. Jego pracę z powodzeniem przejmują algorytmy, bo aplikacje ku naszej uciesze automatyzują wiele zadań, zwalniając nas z myślenia i zapamiętywania. Osobną uwagę w tym bloku tekstów należy zwrócić na wywiad z profesorem Grzegorzem Osińskim. Osobną nie dlatego, by sam tekst był jakoś wyłączony z pozostałych, ale dlatego, że to niestety już ostatni wywiad z panem profesorem, który niespodziewanie zmarł w grudniu ubiegłego roku. Profesor Osiński był fizykiem kwantowym, informatykiem, kognitywistą, a także autorem książek poświęconych transhumanizmowi, które ukazały się nakładem wydawnictwa Prohibita. To dwa tomy zatytułowane właśnie Transhumanizm Retiarius contra Secutor. Profesor Osiński, którego poglądy poznałem niestety zbyt późno, przygotowywał także do druku kolejną książkę i ukaże się ona już teraz pośmiertnie. Wydawnictwo Prohibita udostępniło okładkę tej najnowszej publikacji, która lada chwila powinna się ukazać, a jej tytuł to Cyfrowi niewolnicy – transhumanizm w praktyce.
O samym transhumanizmie profesor Osiński mówił w wywiadzie dla Polonia Christiana, który przeprowadził z nim Marcin Austyn, tak. Głównym celem transhumanizmu jest stworzenie warunków dogodnych do wprowadzenia w życie projektu nowego człowieka. Formą przejściową ma być transczłowiek, który co prawda będzie jeszcze posiadał formę biologiczną, ale zdegenerowaną i zredukowaną z silnym komponentem technologicznym. A nieco wcześniej w tym wywiadzie profesor Osiński mówił jeszcze tak, między innymi. Musimy pamiętać, że dominujący obecnie w nauce paradygmat o bardzo silnych inklinacjach lewicowych redukuje człowieka zazwyczaj jedynie do jego funkcji. I w takim paradygmacie oczywiście maszyna może być nie tylko ludzka, ale nawet lepsza niż człowiek. Podobnie jak w promowanych koncepcjach ekologizmu człowiek to szkodnik i niszczyciel środowiska, przeto powinien zostać zredukowany, a najlepiej zastąpiony najpierw przez transczłowieka, a finalnie przez nowego człowieka. Negacja i odrzucenie wszystkich odniesień transcendentalnych i metafizycznych to jeden z głównych celów, podobny do tego, jaki prezentował klasyczny marksizm. Z tą tylko różnicą, że dzisiaj ludzie sami pozbawiają się swoich przyrodzonych cech, coraz głębiej zanurzając się w cyfrowym świecie i darząc większym zaufaniem filmiki z YouTube'a niż głos autorytetów. Ta droga została wytyczona dawno temu. Dzisiaj tylko zyskała nowe i skuteczniejsze narzędzia. Całość tej rozmowy z profesorem Osińskim, która jest niestety już ostatnim wywiadem z panem profesorem, można przeczytać w najnowszym wydaniu dwumiesięcznika Polonia Christiana. Dziękuję Państwu za uwagę. Zachęcam jednocześnie także do oglądania najnowszego odcinka BookTube. Link podaję pod spodem, jak zwykle. I do subskrybowania, polubień i udostępnień linków nie tylko programu Mówiąc Krótko, ale także programu BookTube na kanale PCH24 TV. Dziękuję, do zobaczenia za tydzień. Z Panem Bogiem.